Witam serdecznie, grupa ZarFund Polska. Dzisiaj będzie coś dla początkujących, ponieważ do naszej grupy dołącza coraz więcej nowych osób i coraz więcej osób zarabia tutaj z nami na Bitcoinie pieniądze, ale wymaga to posiadania własnego portfela Bitcoin oraz podstawowej wiedzy technicznej. I wiele nowych osób, które nie mają jeszcze doświadczenia, takiej wiedzy właśnie potrzebuje. Dlatego dzisiaj przedstawimy instrukcję, jak założyć sobie portfel Bitcoin, jak kupić bitcoiny, jak sprzedać bitcoiny, odbierać i wysyłać. Dlatego jeżeli jeszcze nie wiesz, jak to się robi, usiądź wygodnie i już za kilka minut przekonasz się, jakie to jest proste. Na wstępie mała uwaga, że nie jest to oferta, nie jest to porada inwestycyjna i wszystko, co mówię, jest wyłącznie moją prywatną opinią. A zanim zaczniemy, zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału. Jeżeli interesuje Cię zarabianie na kryptowalutach, to subskrybuj kanał ZarFund Polska, a jeśli podoba Ci się to, co robimy, to łapa w górę. A teraz wracamy do tematu. A więc przygodę z Bitcoinem oczywiście zawsze zaczynamy od stworzenia własnego portfela. Taki portfel będzie nam potrzebny, żeby przechowywać w nim swoje bitcoiny oraz żeby je wysyłać lub odbierać, praktycznie na takiej samej zasadzie jak konto bankowe. Do wyboru mamy różne rodzaje portfeli, ale jeśli dopiero zaczynasz, na początek polecam Ci portfel four coins. Generalnie nie polecam tego typu portfeli do obracania bardzo dużymi kwotami, ale dla bardzo początkujących myślę, że jest to dobry wybór, ponieważ jest to portfel darmowy, bardzo przyjazny i prosty w obsłudze. Wszystko mamy w języku polskim, nawet w razie pytań mamy do dyspozycji darmową infolinię oraz jest on połączony z kantorem, dlatego możemy tutaj szybko i łatwo kupić bitcoiny za złotówki, a także łatwo i szybko również sprzedać za złotówki. A więc zaczynamy. Na początek rejestrujemy swoje konto w serwisie four coins. Link do rejestracji znajdziesz pod nagraniem, a więc klikamy w ten link i teraz znajdujemy się na stronie docelowej. Oczywiście klikamy zarejestruj się, przewijamy w dół, podajemy swoje imię, podajemy swoje nazwisko, podajemy swój adres e-mail, klikamy, potwierdzamy w obydwu okienkach, klikamy nie jestem robotem, klikamy dalej i w tym momencie konto jest już prawie założone. W tym momencie zgodnie z tym komunikatem musimy sprawdzić swoją skrzynkę e-mail i odszukać wiadomość z linkiem aktywacyjnym. A więc otwieramy maila, którego otrzymaliśmy z, od four coins i klikamy w link aktywacyjny. Po kliknięciu w link aktywacyjny zostajemy przekierowani na taką oto stronę, gdzie ustalamy sobie hasło do naszego nowego konta, do naszego portfela. Więc teraz wymyślamy i wpisujemy tutaj hasło. Hasło powinno mieć co najmniej osiem znaków i w tym przynajmniej jedną dużą literę. A więc wpisuję hasło. Tutaj wpisuję hasło jeszcze raz. Klikamy zapisz.
I w tym momencie wszystko jest gotowe, możemy się już zalogować. Aby się zalogować, wpisujemy adres e-mail podany przy rejestracji. Wpisujemy hasło, które właśnie sobie ustaliliśmy. Oczywiście zapamiętaj to hasło albo sobie gdzieś zapisz i schowaj w bezpiecznym miejscu. Dalej. I gotowe. Jesteśmy zalogowani do naszego konta. Mamy swój portfel. Możemy zacząć działać. W zakładce Mój portfel mamy tutaj podstawowe informacje, takie jak nasze saldo. W tym miejscu wyświetla się, ile mamy bitcoinów na naszym koncie, na naszym portfelu. A tu jest informacja, ile te bitcoiny są warte w przeliczeniu na złotówki. Poniżej wyświetla się historia transakcji. Tutaj mamy najważniejsze funkcje, czyli przyjmij płatność oraz wyślij bitcoiny. A więc jak widzisz, możemy tutaj przechowywać środki, możemy robić przelewy w bitcoinie do innych osób, możemy też odbierać bitcoiny, inni mogą wysyłać do nas. A więc możemy się tutaj poczuć praktycznie prawie jak po zalogowaniu do naszego konta w banku. Mamy też opcję kup, sprzedaj, a więc możemy korzystać z kantoru i wymieniać złotówki na bitcoiny oraz bitcoiny na złotówki. Pierwsza i najważniejsza rzecz, przyjmij płatność. Jeżeli chcemy przyjąć od kogoś bitcoiny, jeżeli chcemy, aby ktoś nam przysłał bitcoiny na ten portfel, klikamy przyjmij płatność i tutaj znajduje się kod Q R, którego można użyć do zeskanowania telefonem, a tutaj znajduje się ciąg znaków i to jest właśnie Twój adres, adres Twojego portfela Bitcoin. A więc jest to coś podobnego jakby numer konta bankowego. I tak samo jak chcesz, żeby ktoś zrobił Ci przelew na Twoje konto bankowe, to musisz mu udostępnić numer swojego rachunku w banku. A jeśli chcesz, żeby ktoś Ci przelał bitcoiny na Twój portfel, to musisz mu udostępnić właśnie ten adres portfela, adres Twojego portfela Bitcoin. I wszystkie przelewy, wszystkie bitcoiny wysłane na ten adres przyjdą na Twój portfel i zobaczysz je tutaj. Po czym będziesz mógł je tutaj przechowywać lub sprzedać, albo przesłać komuś innemu na jego portfel bitcoinowy. Tak więc myślę, że to jest proste i tyle w tej kwestii. Kolejna sprawa, w jaki sposób możemy tutaj kupić bitcoiny. Oczywiście najprostszym sposobem jest dogadać się z inną osobą, która już posiada bitcoiny. Na przykład jeśli ktoś z Twoich znajomych już bitcoiny posiada, możesz się z nim dogadać, żeby Ci te bitcoiny przesłał na Twój portfel, a Ty w jakiś sposób się z nim rozliczysz. Jeżeli nie masz takiej osoby, możesz sobie zwyczajnie po prostu kupić bitcoiny i jest to bardzo proste. W tym celu klikamy kup, sprzedaj bitcoiny.
Chcemy kupić, więc klikamy zakup. Oczywiście wybieramy szybki przelew. Tutaj wpisujemy kwotę, za którą chcemy nabyć nasze bitcoiny. A więc wpisujemy tutaj kwotę w złotówkach, na przykład pięćset złotych. Za pięćset złotych otrzymamy zero przecinek zero jeden pięć dziewięć bitcoina. Odnośnie zakupu bitcoinów jest jeszcze jedna ważna kwestia. Zawsze kup sobie trochę więcej bitcoinów, zawsze wpłać trochę więcej niż potrzebujesz w danym celu, z prostej przyczyny, ponieważ musi Ci wystarczyć na prowizje i opłaty transakcyjne, żeby Ci po prostu nie zabrakło. A więc wpisaliśmy pięćset złotych, wybraliśmy szybki przelew, klikamy dalej. Jak widzisz, płacimy za pośrednictwem DotPaya, wyświetlają się szczegóły transakcji. Klikamy szybki przelew DotPay. Teraz wybieramy swój bank, tam gdzie masz swoje konto bankowe. Na przykład chcesz zapłacić z mBanku. Tutaj znów wyświetla się imię, nazwisko, adres e-mail, akceptuję regulamin i klikamy zapłać. W tym momencie jesteśmy przekierowani na stronę naszego banku. Teraz logujemy się do naszego konta bankowego i dokonujemy płatności, robimy przelew i dalej postępujemy zgodnie ze wskazówkami, jakie widzimy na ekranie, zgodnie z procedurami, jakie obowiązują w Twoim banku. Dokonujemy po prostu zwyczajnej internetowej płatności. Gdy wykonamy przelew, możemy wrócić do naszego konta, do naszego portfela four coins i kiedy nasze złotówki, nasz przelew zostanie zaksięgowany, Twoje bitcoiny natychmiast będziesz mieć na swoim portfelu i będą widoczne tutaj w momencie, gdy wyświetla się Twoje saldo, saldo Twojego konta. Gdybyś w tej kwestii miał jakiekolwiek pytania, w każdej chwili możesz skorzystać z darmowej infolinii. Przewiń stronę na sam dół i w stopce mamy tutaj zakładkę Kontakt. Jak widzisz, jest to polska firma z siedzibą w Krakowie i w tym miejscu masz numer telefonu na infolinię, możesz w każdej chwili zapytać, poprosić o poradę i otrzymasz odpowiedź na Twoje pytanie. Wróćmy jeszcze do zakładki Kup, sprzedaj bitcoiny. Mamy tu jeszcze opcję szybka wpłata na poczcie. Gdybyśmy chcieli z niej skorzystać, klikamy szybka wpłata na poczcie. I w tym momencie wyświetlają nam się dane do przelewu, nazwa odbiorcy, numer konta bankowego, kwota, Twoje imię i nazwisko, tytuł przelewu musi być taki, jak tutaj widnieje. Idziesz na pocztę, wypełniasz blankiet, dokonujesz płatności i masz bitcoiny na swoim portfelu. Opcjonalnie możemy tutaj pobrać gotowy blankiet w postaci pliku P D F.
Wygląda to tak, możemy sobie wydrukować i z gotowym blankietem iść na pocztę. I wreszcie trzecia opcja płatności, czyli zwykły przelew. Dalej. Zwykły przelew. I tutaj znów mamy dane do przelewu. Bierzemy te dane i po prostu robimy zwykły przelew bankowy. Oczywiście polecam każdemu, myślę, że najlepszy wybór to szybki przelew. Z moich doświadczeń wynika, że w tym przypadku nasze bitcoiny mamy na portfelu w ciągu trzydziestu minut, maksymalnie do jednej godziny. Kiedy nasza płatność, kiedy nasz przelew zostanie zrealizowany i zaksięgowany, w tym momencie od razu otrzymamy nasze bitcoiny, które będą się wyświetlać tutaj, a więc będziemy w posiadaniu naszych bitcoinów i będziemy mogli zacząć nimi dowolnie dysponować wedle własnej woli. Będziemy mogli je na przykład do kogoś wysłać i właśnie tym tematem zajmiemy się już za chwilę. Kiedy mamy już na naszym portfelu nasze bitcoiny, wygląda to tak, wyświetla się saldo i jak już przed chwilą wspomniałem, możemy teraz te bitcoiny do kogoś wysłać. W tym celu klikamy wyślij bitcoiny, wpisujemy kwotę, jaką chcemy komuś wysłać. Ja chcę teraz wysłać na przykład kwotę zero przecinek zero jedenaście B T C. Tutaj podajemy adres Bitcoin, adres portfela odbiorcy, a więc musisz mieć adres portfela osoby, do której chcesz wysłać i tutaj ją wpisujesz albo wklejasz. Jak widzisz, każdy adres Bitcoin to długi ciąg znaków, dlatego zawsze, gdy wklejasz ten adres, sprawdź sobie kilka początkowych znaków i kilka końcowych, żeby się upewnić, że poprawnie skopiowałeś i poprawnie wkleiłeś. A więc mamy kwotę, jaką chcemy wysłać, mamy adres odbiorcy. Tutaj możemy wpisać tytuł przelewu, ale to nie jest obowiązkowe. A tutaj, jak poprzednio wspominałem, opłata transakcyjna, opłata za wykonanie przelewu. Tutaj portfel automatycznie sugeruje jej wysokość, możemy ją zmodyfikować. A konkretnie chodzi o to, że możesz sobie ustawić wyższą opłatę i dzięki temu Twój przelew zostanie zrealizowany po prostu szybciej. Na koniec klikamy wyślij. I w tym momencie system four coins wysłał nam wiadomość e-mail z jednorazowym kodem, więc musimy teraz sprawdzić naszą pocztę e-mail, otworzyć wiadomość, skopiować kod i wkleić go tutaj, aby potwierdzić naszą transakcję. Wchodzimy na skrzynkę, mamy naszego maila od four coins kropka p l, potwierdzenie zlecenia transferu. Otwieramy, kod autoryzujący, kopiujemy go, wracamy do portfela, wklejamy kod i wysyłamy bitcoiny na wskazany adres. Klikamy wyślij.
I gotowe. Zlecenie potwierdzone, przelew został przyjęty do realizacji, kwota, adres. Wracamy do naszego back office, klikamy mój portfel i jak widać kwota, jaką zleciliśmy do przelewu, wyszła z naszego konta. Nasze saldo zostało pomniejszone o zero przecinek zero jedenaście B T C. Nasza operacja wyświetla się również w historii transakcji. Jak widzimy, transakcja wychodząca jest w tym momencie jeszcze w realizacji, czeka na potwierdzenie z sieci Bitcoin. I jeszcze jedna bardzo ważna kwestia odnośnie wysyłania bitcoinów. Mianowicie często jest tak, że po wysłaniu bitcoinów do kogoś potrzebujemy uzyskać tak zwany numer hash I D transakcji. I na portfelu four coins jest to bardzo łatwe, ponieważ tutaj w historii transakcji możemy łatwo znaleźć przelew, którego szukamy, czyli w tym przypadku jest to tutaj ostatni przelew. Aby odczytać numer hash I D, klikamy tutaj w tą małą strzałeczkę. Przy każdym przelewie mamy taką strzałeczkę. Klikamy w tą strzałkę i tutaj wyświetlają się szczegóły transakcji. A więc mamy kwotę, mamy numer portfela osoby, do której wysłaliśmy bitcoiny, a pod numerem portfela ten długi ciąg cyfr to jest właśnie numer hash I D tej transakcji. Możemy go sobie tutaj skopiować i możemy komuś wysłać albo wkleić tam, gdzie jest to od nas z jakiegoś powodu wymagane. I tutaj uwaga, na początku mamy literki T X i dwukropek. Tego oczywiście nie kopiujemy, to nie jest część numeru transakcji. Kopiujemy z tego miejsca do tego miejsca. To jest numer hash I D transakcji. I gotowe. To wszystko w temacie wysyłania bitcoinów. Na koniec jeszcze jedna istotna uwaga. Mianowicie chodzi o to, że portfel four coins obsługuje nie tylko bitcoiny, ale obsługuje również Bitcoin Cash. I są to zupełnie inne dwie różne kryptowaluty, jak dolar i euro na przykład, i nie możemy tego pomylić. Jak widzisz przy okazji, na moim portfelu mam Bitcoin Cash saldo zero przecinek osiemdziesiąt pięć, skrót B C C, natomiast Bitcoin mam saldo zero przecinek zero zero cztery. Tak to tutaj wygląda, dlatego jeżeli wysyłamy na przykład gdzieś bitcoiny, to musimy się upewnić, że kliknęliśmy w zakładkę Bitcoin, a jeżeli wysyłamy gdzieś Bitcoin Cash, to klikamy w zakładkę Bitcoin Cash. I jest to niesamowicie istotne, ponieważ adres portfela Bitcoin to zupełnie inny adres portfela niż adres Bitcoin Cash. Dlatego musimy bardzo zwrócić uwagę, żeby przypadkiem nie wysłać bitcoinów na adres portfela Bitcoin Cash albo odwrotnie. I dokładnie ta sama zasada oczywiście obowiązuje w przypadku, gdy przyjmujemy płatność. Dlatego należy o tym pamiętać.
I wspomnę teraz jeszcze o jeszcze jednej funkcjonalności portfela four coins, która z pewnością wielokrotnie Ci się w przyszłości przyda. Mianowicie możemy tutaj sprzedać nasze bitcoiny za złotówki. Możemy kupić, więc możemy również sprzedać. Klikamy kup, sprzedaj bitcoiny i tym razem wybieramy zakładkę sprzedaż. I jak widzisz, tutaj wyświetla się nasze saldo, dostępne środki, tyle bitcoinów posiadamy i tyle możemy maksymalnie sprzedać. Mamy do wyboru przelew bankowy lub bankomat. W przypadku przelewu bankowego wpisujemy kwotę B T C, na przykład zero kropka zero zero cztery. Sprzedajemy je po takim kursie, jaki tutaj widnieje. Zostaje to automatycznie przeliczone zero kropka zero zero cztery B T C. Za tą kwotę otrzymamy sto dziesięć złotych sześćdziesiąt osiem groszy. Klikamy dalej. Wpisujemy nazwę odbiorcy, czyli swoje imię, nazwisko. Podajemy swój rachunek bankowy i w tym momencie nasze bitcoiny zostaną wymienione na złotówki i te złotówki otrzymamy przelewem na nasze konto bankowe. Równie dobrze możemy wypłacić bitcoiny z bankomatu. Wybieramy kwotę, w tym przypadku minimum sto złotych lub wielokrotność pięćdziesięciu złotych. Klikamy dalej i postępujemy według instrukcji. A więc, jak widzisz, myślę, że przekonałem Cię, że używanie bitcoina może być naprawdę bardzo proste. W przypadku, kiedy korzystamy z portfela four coins, możemy tego się nauczyć dosłownie w kilka minut. Zatem życzę Ci przyjemnego i owocnego działania w świecie kryptowalut. A jeśli Ty również chcesz razem z nami zarabiać pieniądze na bitcoinie, razem z nami w grupie ZarFund Polska, więcej informacji znajdziesz zawsze na stronie zarfund myślnik polska kropka com kropka p l. I oczywiście nie zapomnij subskrybować, subskrybuj kanał ZarFund Polska i daj łapę w górę, jeżeli Ci się podobało. Tymczasem ode mnie to wszystko na dziś. Dzięki za wspólnie spędzony czas, dzięki za uwagę, do usłyszenia!